Szczęść Boże, witam i bardzo serdecznie pozdrawiam w czwartą niedzielę Wielkiego Postu, 19 marca. A niedziela, ta dzisiejsza czwarta, w kalendarzu liturgicznym nazywana jest Niedzielą Radości. Posłuchajmy więc słowa, zobaczmy, usłyszmy słowo, które jest wystarczające do tego, aby ucieszyć się, aby uradować, aby podziękować i naprawdę przeżyć ten dzień ku radości. Ewangelia Świętego Jana, 9 rozdział, wiersze od 1 do 41. Ja z tej bardzo długiej Ewangelii przeczytam wersję krótszą, ale jest tam coś, co jest istotą tej Ewangelii. Posłuchajmy uważnie tego słowa. Jezus przechodząc, ujrzał pewnego człowieka niewidomego od urodzenia. Splunął na ziemię, uczynił błoto ze śliny i nałożył je na oczy niewidomego i rzekł do niego: idź, obmyj się w sadzawce Siloe, co się tłumaczy posłany. On więc odszedł, obmył się i wrócił widząc. A sąsiedzi i ci, którzy przedtem widywali go jako żebraka, mówili, czy to nie jest ten, który siedzi i żebrze? Jedni twierdzili, tak, to jest ten. A inni przeczyli, nie, jest tylko do tamtego podobny. On zaś mówił, to ja jestem. Zaprowadzili więc tego człowieka, niedawno jeszcze niewidomego, do faryzeuszów. A dnia tego, w którym Jezus uczynił błoto i otworzył mu oczy, był szabat. I znów faryzeusze pytali go o to, w jaki sposób przejrzał. Powiedział do nich, położył mi błoto na oczy, obmyłem się i widzę. Niektórzy więc spośród faryzeuszów rzekli, człowiek ten nie jest od Boga, bo nie zachowuje szabatu. Inni powiedzieli, ale w jaki sposób człowiek grzeszny może czynić takie znaki? I powstało wśród nich rozdwojenie. Ponownie więc zwrócili się do niewidomego, a ty, co o nim myślisz w związku z tym, że ci otworzył oczy? Odpowiedział, to jest prorok. Na to dali mu taką odpowiedź. Czy urodziłeś się w grzechach? Cały urodziłeś się w grzechach, a śmiesz nas pouczać? I precz go wyrzucili. Jezus usłyszał, że wyrzucili go precz i spotkawszy go, rzekł do niego, czy ty wierzysz w Syna Człowieczego? On odpowiedział, a któż to jest, Panie, abym w niego uwierzył? Rzekł do niego Jezus, jest nim ten, którego widzisz i który mówi do ciebie. On zaś odpowiedział, wierzę, Panie, i oddał mu pokłon.
Kochani, to wydarzenie z nadsadzawki Siloe, uzdrowienie człowieka niewidomego, w moim sercu, właśnie przez pryzmat tego, że dzisiejsza niedziela to niedziela radości, jest wystarczającym słowem, opowieścią o tym, jak niezwykle cennym jest dar wzroku, dar widzenia. Przypuszczam, że większość z nas, słuchających tego słowa, również widzi. Kochani, wyobrażam sobie właśnie tego człowieka, który przez tyle lat od urodzenia nie widział, a potem przejrzał. Myślę, że w kontekście Wielkiego Postu to jest dobry moment, aby spróbować zrobić sobie taki w cudzysłowie rachunek sumienia, jak używam moich oczu, na co patrzę, na co poświęcam czas oglądając coś. Czy to są rzeczy dobre, piękne, godziwe? Czy moje patrzenie podnosi moją duszę, sprawia, że moja dusza rośnie, że serce moje rośnie i jest wdzięczne do Boga? Czy jest wdzięczne temu wszystkiemu, co jest wokół mnie? Kochani, myślę, że ta Ewangelia jest taką, że zaprasza nas do tego, abyśmy się rozejrzeli po świecie dookoła, zobaczyli piękny świat, zobaczyli pięknych, dobrych ludzi i oddali pokłon Bogu. Mało tego, abyśmy zobaczyli też siebie i powiedzieli Bogu: Boże, dzięki Ci za piękny świat, dziękuję Ci za mnie, dziękuję Ci za wszystko, co mi dajesz. Dziękuję Ci, że mogę oglądać dzieła Twoje, Panie. Kochani, a ci, którzy nie widzą, a myślę, że niektórzy spośród naszych bliskich, albo nawet ktoś z minutkowiczów, kto tylko słucha, nigdy nie widzi. Zapewniam też każdego z Was o modlitwie i każdego z Was błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Szczęść Boże. Wszystkiego dobrego.